Cześć wszystkim, Michał, Fundacja Akademia Boreliozy.pl i pogotowie odkleszczowe.pl. Kochani, dawno nie kręciliśmy materiałów z osobami chorymi. Skupiliśmy się w ostatnim czasie na materiałach głównie z osobami, którym udało się powrócić do zdrowia, żeby dać Wam też motywację, żeby poprzez historię tych ludzi ktoś inny znalazł u siebie nadzieję. Ostatnio skontaktowała się ze mną jedna z koleżanek, która dała mi numer do Alicji Pasoń. Cześć Alicja.
Cześć.
Alicja mnie, kochani, zaprosiła, bo chciała opowiedzieć swoją historię, tylko tym razem nie będzie to historia osoby, która jest zdrowa. Natomiast wracamy poprzez ten wywiad do pokazywania historii ludzi chorych, historii ludzi, którzy potrzebują, no niestety bardzo często naszej, waszej pomocy, z uwagi na fakt, że system medyczny, w którym obecnie jesteśmy, nie potrafi im pomóc. Alicja, ja sobie tutaj pozwolę wziąć, kochani, dokumentację medyczną. Alicja choruje na boreliozę. Oczywiście masę badań, wypisów ze szpitala, czyli to, kochani, generalnie co każdy z nas chorych przechodził, co każdy w swojej dokumentacji medycznej z reguły, jak choruje na boreliozę, ma i posiada. Alicjo, powiedz coś o sobie, powiedz, jak do tego doszło, co cię skłoniło do tego wywiadu. Czy ty jesteś zdrowa? Przecież byłaś u lekarzy. Jak ty się czujesz w ogóle? Opowiedz troszkę o swojej historii.
Dobrze, więc <clears throat> to wyglądało tak, że od 13 roku życia miałam nagłe omdlenia. Nazywali je wazowagalne. Nikt nie wiedział, co to jest. Było mówione, że biorę narkotyki w wieku 13 lat, albo że udaję. Też choroby psychiczne przeróżne. Uważali po prostu, że no nie wiadomo z czego, to pewnie psychosomatyczne. Potem no bardzo długo nie wiadomo było, o co chodzi. Aż w końcu dopiero jak miałam 21 lat, teraz mam 25 niecałe, dowiedziałam się, że mam jeszcze padaczkę. Zaczęli leczyć padaczkę i przez jakiś czas w miarę funkcjonowałam. Raczej sama nie wychodzę z domu, bo w każdej chwili mogę dostać ataku, ale
Bardzo często masz te ataki?
kilka razy w miesiącu, czasami kilka razy w tygodniu.
Mhm.
Zależy od mojego po prostu, no bardzo różnie ze mną bywa. Często właśnie przez to, jakby to powiedzieć, Na pierwszy rzut oka wyglądam na zdrową osobę.
Mhm.
A praktycznie w tej chwili jestem cały czas w domu, boję się wyjść sama, bo w każdej chwili mogę mieć atak. Boję się sama wykąpać, bo już parę razy prawie się utopiłam w wannie. Właśnie jeszcze rok temu pracowałam jako animator zabaw, mimo to. <laughs> Wtedy miałam te ataki tak 2 razy w miesiącu.
Mhm.
I bóle głowy, ale dawałam sobie radę, byłam właśnie w bajce pana Kleksa, byłam bardzo cenioną animatorką, pełną energii taką po prostu dziecięcą, że aż nieraz właśnie ludzie mówili, skąd ty masz tyle energii, wszystko było pięknie, aż dostałam właśnie też ataku właśnie padaczki w pracy i po tym już przeleżałam w szpitalu, bo nie mogłam się ruszać, nie mogłam ruszać nogami, rękami, byłam totalną po prostu rośliną. Cały czas pod kroplówką, pod cewnikiem, ledwo mówiłam. Po prostu straszne to było. I wylądowałam na wózku, ale byłam bardzo, bardzo osłabiona. Na ten moment czasami chodzę, czasami nie, zależy od dnia, albo jestem w stanie tak powłóczyć bardziej prowadzona, bo po prostu brak mi sił, większość czasu teraz przesypiam, potrafię spać, potrafię wstać o 7:00, wypić kawę, zjeść i o 8:30 z powrotem się położyć, bo po prostu nie mam siły.
Mhm.
I tam też właśnie wyszło w tym szpitalu, gdzie byłam leżąca, właśnie tylko badania oczywiście przyszły po czasie, miałam robioną punkcję i wyszło, że mam właśnie jeszcze tą boreliozę, z czego
Czy leczyli cię lekarze?
Słucham?
<clears throat> Leczyli cię?
Dostałam antybiotyk i zostawili mnie samej sobie tak naprawdę, bo poszłam znowu do lekarza, raczej byłam umówiona do poradni chorób zakaźnych, tylko że oczywiście czekałam 7 miesięcy na tego lekarza. W końcu tam poszłam, stwierdził, że jeszcze raz powtórzymy badania, no bo jedne zrobili ten Euroline, jeszcze ten drugi.
Mhm. Western Blota, pewnie Elisę zrobili.
Tak.
A powiedz mi, a po tym pierwszym antybiotyku ci się polepszyło? Jak się czułaś?
Też fatalnie. Po prostu trudno nawet opisać.
Mhm.
Okropne bóle głowy. Takie, że przyciska mnie po prostu do łóżka, że nie jestem w stanie podnieść głowy. To jest taki ból, że no ja już nieraz mężowi krzyczałam, żeby mnie w końcu zabił, bo ja nie dam rady wytrzymać tego bólu. Bo to jest po prostu żadne leki przeciwbólowe. Wypróbowaliśmy mnóstwo leków i nic nie pomaga.
Mhm.
Lek u neurologa tylko zwiększa mi dawkę leku albo próbował zmienić, ale nic to kompletnie nie daje.
Ja po prostu też zgłosiłam się dlatego, że ja już nie wiem, czego szukać, nie wiem, gdzie szukać pomocy, bo jest coraz gorzej.
Mhm.
Coraz więcej dni po prostu spędzam śpiąc. Ja nie czuję, że żyję. Ja mam 5-letnie dziecko, w tym roku 6-letnie i on kojarzy mamę, która śpi. To jest przykre, bo jeszcze rok temu byłam mamą, która pójdzie z nim wszędzie, która z nim zjeżdża na zjeżdżalni. W końcu miał mamę animatorkę zabaw, to miał raj. A teraz jestem mamą, która śpi, mamą, która leży i mamą, którą boli głowa.
Alicja, powiedz, jaką ty masz finalnie diagnozę postawioną przez lekarzy? Czy lekarze cię w tej chwili zostawili samą z tymi objawami? Czy ktoś ci próbuje pomóc w jakiś sposób?
Znaczy, na ten moment wiadomo, że mam padaczkę, więc chodzę do neurologa. Wiadomo, że mam ChAD, chorobę afektywną dwubiegunową, bo na psychikę po prostu też mi już to wszystko siadło. Nie wiem, czy to na pewno jest choroba afektywna dwubiegunowa, tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
Na pewno ciężka depresja, bo po prostu co to jest za życie? Co to jest za życie, w którym ja głównie śpię albo coś mnie boli?
Mhm.
To człowiek ma po prostu dość. Miałam marzenie, miałam plany, grałam na ukulele, zaczynałam swoje małe koncerty.
Mhm.
W końcu odnalazłam jakieś tam swoje miejsce, ale już nie jestem sobą. Po prostu.
Powiedz Alicjo, bo ja tak czytam sobie tą kartę. Powiedz w ogóle, czy ty chcesz o tym coś powiedzieć?
Tak.
W karcie pisze, że miałaś próbę, tak?
Tak, tak.
Co się wydarzyło takiego?
Właściwie
Czy...
wydarzyła mi się taka sytuacja, że kiedy miałam 16 lat, zemdlałam wtedy, to nazywali omdlenia, zemdlałam i zostałam zaciągnięta przez trzech mężczyzn do lasu i zrobili mi krzywdę.
Mhm.
A ja jako 16-latka sobie z tym nie poradziłam.
Okej, no rozumiem. Udało ci się z tego wyjść psychicznie? Czy w ogóle powiedz, ile ty masz lat?
25 w tym roku.
Masz 25 lat, od 13 roku życia chorujesz. W karcie informacyjnej wypisowej ze szpitala w wywiadzie jest próba samobójcza.
Kilka ich było, tylko nie są napisane.
Słuchajcie, kochani, no, sytuacja tragiczna. Osoba z boreliozą, osoba z takimi przejściami, generalnie młoda dziewczyna.
Człowiek mógłby powiedzieć, że całe życie jest przed tobą.
Było.
Było, powiedz Alicjo, bo sam fakt tego, że możesz mieć boreliozę i to wynika z twoich badań, że ona jest. Drugim kolejnym faktem jest fakt, że nie masz pewnie zrobionego panelu na koinfekcję, czyli na inne współzakażenia, które <clears throat> nie proponowano ci, bo nie ma tego w standardach postępowania z uwagi na fakt tego, że w Polsce system leczenia boreliozy od 30 lat się nie zmienił.
Nie proponowano mi.
Próbujemy to zrobić. W zasadzie z Rzecznikiem Praw Pacjenta toczy się tutaj pole, nie będę mówił bitwy, natomiast bardzo dużej naszej prób naszej ingerencji w to, żeby zrozumiał, że takich osób jak ty w Polsce może być zdecydowanie więcej. I takie osoby jak Alicja, no, przede wszystkim mogą być źle diagnozowane i mogą być źle leczone. Powiedz mi, Alicjo, masz 25 lat, od kiedy ty chodzisz po lekarzach? Od którego roku życia?
13.
Od 13 roku życia młoda dziewczyna, czyli 7 i 5, mamy tam 13 lat, tak?
Chciałam powiedzieć, że w szkole byłam tą, po którą jeździ karetka, notorycznie.
Czy 12?
Ja byłam z tego znana, że po mnie jeździ karetka. Po prostu nieraz właśnie przed lekcjami, gdzieś tam w trakcie lekcji, w toalecie nie było po prostu... Nie było miesiąca, w którym ja bym nie trafiła tam do tego szpitala.
Mhm.
Ale w szpitalu za każdym razem albo udajesz, albo coś bierzesz.
Mhm.
Po prostu pomoc też była, no...
A nie od 12.
Czułam się tylko gorzej po prostu i czułam się niezrozumiana i tak oskarżana o takie rzeczy, które nawet by mi nie przyszły do głowy.
Ja pamiętam, miałem też takie przypadki młodych dziewczyn, młodych osób, które były chore, głównie się zmagały z bartonellą, która powodowała u nich objawy neuropsychiatryczne. Natomiast leczone były na oddziałach psychiatrii, faszerowane antydepresantami, uzależniane bardzo często od leków, neuroleptyków wszelkiego rodzaju, neuropsychiatryków. No i niestety bardzo często później ciężko im było z tego wyjść, no niestety, nie? Potem...
Dwa razy też byłam w psychiatryku po 3 miesiące. W tym dziecięcym w Sosnowcu.
Mhm.
Też <laughs> lekko nie było.
Są, słuchajcie, kochani, przykre sytuacje, że od 13 lat dziewczyna chodzi po lekarza i nie jest osobą zdrową.
I nie jest osobą zdrową. Powiedz mi, Alicjo, jak wy funkcjonujecie na co dzień w tej chwili z mężem? Z czego wy żyjecie?
Generalnie jeszcze do stycznia mój mąż też pracował w bajce pana Kleksa, tylko akurat został zwolniony, ponieważ często go nie było, bo opiekował się mną.
Mhm.
W tej chwili nie jestem nawet ubezpieczona, bo już nie było z czego.
Mhm. Mhm.
Przez to, że właśnie często musiał się zwalniać, bo akurat miałam atak, nie mógł mnie zostawić, albo po prostu bał się wyjść z domu beze mnie, bo wiedział, bo nie wie tak naprawdę, co zastanie, kiedy wróci.
Mhm.
I w tej chwili no, mąż szuka pracy, porozsyłał trochę CV, ale jednocześnie się boi, co będzie, jak znowu pójdzie, a znowu ze mną będzie źle i trzeba się będzie mną opiekować, albo znowu gdzieś trafię do kolejnego szpitala i jeszcze synek jest, trzeba go odprowadzać do przedszkola, no i opiekować się nim, a on też nie jest prostym dzieckiem, bo ma autyzm i jest nadpobudliwy, ma też astmę.
Mhm. Mhm.
I no nie jest proste też wytłumaczyć mu pewne rzeczy, że nie zawsze mama da radę teraz.
Rozumiem, Alicjo, że poprzez też ten materiał chcesz pokazać tą swoją historię, ale też jest jakiś drugi cel, prawda? Bo ty próbujesz zebrać środki, które mogą ci pomóc tak naprawdę się dodiagnozować, a potem podjąć właściwe leczenie. I są takie możliwości już niestety w tej chwili poza granicami kraju. <clears throat> Można się też właściwie leczyć, ale najpierw trzeba mieć faktycznie na to środki. Ty sobie prowadzisz zbiórkę jakąś, prawda?
Tak.
I jak ta zbiórka ci idzie?
No, na początku widać, że znajomi się zaangażowali i zebrałam tam ponad 1000 złotych.
Mhm.
To wręcz byliśmy zaskoczeni, <laughs> że cokolwiek było.
Pani, ja ci tutaj przerwię. 1000 złotych Alicji się udało zebrać. Kochani, to te pieniądze nawet nie starczą na podstawowe, właściwe, pełne badania w kierunku chorób odkleszczowych. Więc na pewno tutaj ta pomoc jest ewidentnie potrzebna. Powiedz, jak ta zbiórka idzie w tej chwili.
No właśnie stanęła praktycznie.
Mhm.
Już od paru, dwóch, nie no, z miesiąca może już tak za bardzo nikt nie wpłaca.
Powiedz mi jeszcze, my do tej zbiórki zaraz wrócimy, ale tu jest mnóstwo takich rysunków, farb, są olejne, akryl.
Nie, akrylowe. To zaczęłam malować od kiedy jestem zamknięta w domu, bo siedzę w domu już od czerwca, praktycznie nie wychodzę rzadko kiedy i zaczęłam malować całe mieszkanie, w kuchni mam pomalowane wszystko tutaj, bo też wprowadziliśmy się do tego mieszkania, tak no nie jest ładne, że tak to powiem, te ściany też były brudne i chciałam mieć ładniej i chciałam jakby
Mhm. Mhm.
Nie siedzieć cały czas w tym samym miejscu, tak jakby namalować sobie krajobraz, w którym mogę wyobrazić sobie, że jestem. Namalować zwierzęta, które też po prostu brakuje mi.
A powiedz mi, Alicjo, a myślałaś o tym, żeby ja tu jestem i widzę i patrzę na te obrazy, myślałaś o tym, żeby próbować to, co zrobisz, to, co stworzysz, ja to nazywam zawsze, mówię, rękodziełem. Bardzo często osoby chore na boreliozę, pozbawione pracy, czegokolwiek, środków do życia, coś zaczynają tworzyć w ramach oczywiście swoich możliwości. Czy ty myślałaś o tym, żeby tego typu obrazy wystawiać na licytację? Bo one są zrobione przez ciebie.
Nie wiem, czy ktoś będzie chciał te bohomazy. Niezbyt umiem. Maluję od kilku miesięcy i nie wiem, czy to się nadaje w ogóle, czy ktoś by to chciał.
Mhm. Ja myślę, kochani, że tutaj temat bardzo fajny. Obrazy są bardzo specyficzne, ale coś takiego w nich jest, co powoduje, że w tych obrazach jest po prostu Alicja, część Alicji, część wydaje się jej problemów, jej historii. I ja będę namawiał Alicję, żeby próbowała też, i my jej w tym pomożemy oczywiście, wystawić sobie te swoje dzieła na licytację. Są, kochani, jakie są. Jedni powiedzą brzydkie, drudzy powiedzą piękne, ale tu nie o to chodzi. Tu chodzi o to, że chora dziewczyna, która potrzebuje waszego wsparcia, coś tworzy. Robi to pewnie z pasji, z potrzeby, nie wiem, jakichś zmian. Wydaje mi się, że to jest piękne, że poprzez próbę, nie wiem, licytacji tego typu rzeczy my możemy Alicji w jakiś sposób pomóc. Powiedz mi, Alicjo, na jaką kwotę ty masz założoną zbiórkę? Wiesz, ile chciałaś sobie uzbierać?
Nie wiedziałam, ile zebrać i też nie wierzyłam, że cokolwiek zbiorę, dlatego tam napisałam raczej 5000, bo nie miałam po prostu pomysłu i nie wierzyłam, że cokolwiek zbiorę.
Mhm. Mhm.
Więc kiedy ją zakładałam, to taką dałam kwotę.
Mhm. Kochani, ja uważam, że no, czytając, słuchajcie, te karty informacyjne przerażające ze szpitali, próby samobójcze, rozpoznania, depresje, no, masę badań, nasuwa się w mojej głowie, nasuwa się obraz osoby, którą ja byłem kiedyś, osoby, z którymi ja mam wiele Tak naprawdę wiele kontaktów.
Zaniki pamięci też.
Nasuwa mi się obraz osoby, która tak naprawdę jest osobą niezdiagnozowaną w pełni, która potrzebuje po prostu pomocy w tym segmencie, tak? Ja dokładnie pamiętam poprzez pryzmat swojej historii, z czym ja się zmagałem, ile lat szukano przyczyn dolegliwości. Całe szczęście mnie się wtedy udało, bo można było jeszcze w Polsce uzyskać tą właściwą pomoc. W tej chwili jest zdecydowanie bardzo ciężko. Powiedz, Alicjo.
Chciałam powiedzieć, że jeszcze mam straszne zaniki pamięci, co jest po prostu też trudne do wytłumaczenia, a te zaniki pamięci powodują, że potrafi mi zniknąć z życia nawet kilka lat. Budzę się w swoim łóżku, w swoim domu, a ja nie mam o tym pojęcia. Nie wiem, kim jest mężczyzna, który jest moim mężem. Musi mi pokazywać dokumenty, jestem twoim mężem. Pokazywać zdjęcia. Czasami mi to wraca po godzinie, a czasami to przypominanie trwa kilka tygodni. To niejednokrotnie zniszczyło mi wiele planów, bo chciałam jakieś szkolenie, coś zrobić i zapominałam. Albo zapominałam czasami też o jakiejś wizycie, bo po prostu nie pamiętałam, który mamy rok. I z tego też były przeróżne, przeróżne nieprzyjemności, bo najcięższe było chyba, kiedy miałam zanik pamięci do momentu, kiedy byłam w ciąży. Doznałam szoku, bo chwilę wcześniej, jakby minutę wcześniej mam brzuszek. Mam dziecko w brzuchu.
Mhm.
Minutę później budzę się po ataku padaczki, bo najczęściej po atakach mam te zaniki. Się okazuje, że tego dziecka nie ma. I ten obcy mężczyzna, który obok mnie siedzi, który jest moim mężem, mówi mi, że moje dziecko ma już 4 lata na przykład. No w tej chwili niecałe 6 i to jest wręcz
Kochani, przerażające.
absurdalne w ogóle, trudne do opisania. Trzeba by to przeżyć, żeby to zrozumieć, bo no, Matrix po prostu. Znajduje się nagle w innym miejscu, w innym czasie.
Kochani, my do historii z Alicją na pewno jeszcze wrócimy. Ja na pewno będę chciał, żeby z Alicją porozmawiała nasza pani psycholog Marcelina, żebyśmy zrobili już taki mocny wywiad z takim healing story Alicji. Ja natomiast wszystkie osoby, które w jakikolwiek sposób będą chciały pomóc Alicji, i nie mówię tylko o wsparciu tej zbiórki, ale w jakikolwiek inny sposób pomóc tej rodzinie tak naprawdę. Ja tutaj jestem, wiem, widzę, że potrzeba tutaj pomocy. To bardzo proszę o kontakt ze mną, o kontakt z Fundacją Akademii Boreliozy. Link do zbiórki, kochani, będzie udostępniony No, w komentarzach myślę, że każdy, który będzie chciał pomóc, wesprzeć tą zbiórkę, na pewno sobie poradzi. Ja też oczywiście postaram się Alicję namówić do tego, żeby te obrazy pojawiły się na grupie licytacji aukcji charytatywne, gdzie każdy będzie mógł poprzez taką licytację wesprzeć taką zbiórkę. No i z Alicją na pewno, kochani, jeszcze się zobaczymy i zobaczymy, jak ta sytuacja się tutaj potoczy. Powiedz mi, Alicjo, czy ty jeszcze chciałabyś poprosić może ludzi o tą pomoc jakoś, albo coś jeszcze dodać od siebie na zakończenie? Albo przychodzi ci coś do głowy? Przestrzec przed czymś? No zostawmy.
Trzymam mętlik w głowie trochę i trudno mi się myśli, bo dużo się dzieje, ale chciałam powiedzieć, że też gram na ukulele i śpiewam i piszę teksty i napisałam też piosenkę, w której mówię, że jak bardzo chciałabym być zdrowa.
Zostawmy to, Alicjo.
Mogłabym ją zagrać.
Mhm. Alicjo, to jest bardzo dobry temat. Ja myślę, że tą piosenkę na pewno dołączymy do tego wywiadu. Będziecie mieli ją szansę odsłuchać. Póki co, Alicjo, ja Ci bardzo dziękuję za zaproszenie. Dziękuję też osobie, która dała Ci na mnie kontakt. Myślę, że ludzie poprzez pryzmat właśnie tych historii, poznania takiego, tej drugiej osobowości, no naprawdę no jest. Ja jeszcze głęboko wierzę w ludzi, że jest ta chęć takiej wzajemnej pomocy. My też cyklicznie raz do roku organizujemy taką pomoc na święta Bożego Narodzenia. Szkoda, żeśmy się nie poznali wcześniej troszeczkę, natomiast nigdy nie jest za późno. Ja, kochani, ja już dziękuję dzisiaj Alicji. Dziękuję Ci, Alicjo, za to, że zdecydowałaś się coś o sobie opowiedzieć. Strasznie się to wszystko czyta, strasznie się słuchało, ale też nie chcemy tutaj potęgować nerwów ani nasilać Ci, mając na uwadze Twój stan, że w każdej chwili możesz dostać jakiegoś ataku. Jeszcze raz Ci dziękuję i z mojej strony ja postaram Ci się pomóc. Link do zbiórki, kochani, będzie w komentarzu do tego filmu. Jeszcze raz serdecznie Ci dziękuję, Alicja.
Ja też dziękuję i wam też z góry, że zobaczyliście to i wysłuchaliście. I bardzo liczę na pomoc i bardzo o nią proszę.
Dziękuję serdecznie wszystkim. Pozdrawiam Alicja Pasoń. Dziękuję Ci, Alicjo. Michał Szepestik, Fundacja Akademia Boreliozy.
Cześć.
Pozdrawiam serdecznie. Dzięki.
To będzie kit. To będą czyste moje emocje. Dosłownie emocje w płynie, emocje w muzyce. Coś, co we mnie kipi, pełne pozytywnej energii, pełne nadziei, wiary w siebie i takich pozytywnych aspektów, mimo że lekko nie jest. Nie da się ukrywać, lekko nie jest, nikomu nie jest, ale że jest nadzieja. O tym jest moja najnowsza piosenka.
Teraz pera et astra, robię swoje i basta. Przez ciernie do gwiazd, bo siłę w sercu mam. Teraz pera et astra, robię swoje i basta. Przez ciernie do gwiazd, bo siłę w sercu mam. W życiu nie jest lekko, nie było i nie będzie, ale wiem to na pewno, marzenia ze mną się zetkną. I że dobrych ludzi odnajdę wszędzie. Mam w sobie wiele miłości i wiem, że tak będzie. Per aspera et astra, robię swoje i basta. Przez ciernie do gwiazd, bo siłę w sercu mam. Per aspera et astra, robię swoje i basta. Przez ciernie do gwiazd, bo siłę w sercu mam. Każdy dźwignie tyle, ile jest w stanie unieść. Jeśli w to zwątpisz, w sercu te słowa umieść. Wiara w siebie i odwaga bariery przekracza. Jestem ponad to, co mnie spotyka. Walczę, póki gra we mnie ta muzyka. Per aspera et astra, robię swoje i basta. Przez ciernie do gwiazd, bo siłę w sercu mam. Per aspera et astra, robię swoje i basta. Przez ciernie do gwiazd, bo siłę w sercu mam. Bo siłę w sercu mam.
To tyle.